Dzisiaj chciałbym omówić bardzo ważny temat. Wiemy, że istnieją takie ruchy pseudochrześcijańskie, które głoszą, że Jezus, Jeszua nie jest Bogiem, że jest jakimś stworzonym aniołkiem. Przykładem takiej sekty jest Świadkowie Jehowy chociażby, czy sekta badaczy Pisma Świętego i tym podobne ruchy, czy nawet islam chociażby, który też tam jakby Mesjasza, tam Jezusa niby uznaje, ale nie uznaje go za Boga. I teraz, żeby omówić temat, to chciałbym, żebyśmy otworzyli Dzieje Apostolskie, pierwszy rozdział, aby pokazać tutaj dwie rzeczy. Nie tylko kwestię, kim jest Mesjasz w swojej tożsamości, ale również jaki stosunek jest Boga do Izraela i do tych różnych spraw związanych ze eschatologią, czyli tak zwanymi czasami ostatecznymi. I przeczytam. Dzieje Apostolskie, pierwszy rozdział, od pierwszego wersetu do 12. I tak, pierwszą księgę Teofilu napisałem o tym wszystkim, co Jezus czynił i czego nauczał od początku. No tutaj wiemy, że dzieje apostolskie były napisane przez tego samego autora, który napisał Ewangelię Łukasza. Łukasz najprawdopodobniej był albo gojem, nie Żydem, albo tak zwanym hellenistycznym Żydem. Tego do końca nie wiemy. Wiemy, że był lekarzem, ale jakie było jego pochodzenie, to jest nie do końca jasne. Tutaj teolodzy są podzieleni w kwestii, czy Łukasz był Żydem, czy nie. Nie wiemy tego do końca, chociaż są pewne wskazówki, że jednak mógł być tak zwanym helleńskim Żydem, greckojęzycznym tak zwanym. I teraz przejdźmy do drugiego wersetu. Aż do dnia, gdy udzieliwszy przez Ducha Świętego poleceń apostołom, których wybrał, wzięty został w górę. Im też po swojej męce objawił się jako żyjący i dał liczne tego dowody, ukazując im się przez 40 dni i mówiąc o Królestwie Bożym. A spożywając z nimi posiłek, nakazał im: nie oddalajcie się z Jerozolimy, lecz oczekujcie obietnicy Ojca, o której słyszeliście ode mnie. Jan bowiem chrzcił wodą, ale wy po niewielu dniach będziecie ochrzczeni Duchem Świętym. Gdy się tedy zeszli, pytali go, mówiąc: Panie, czy w tym czasie odbudujesz królestwo Izraelowi? Rzekł do nich Jezus: nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec w mocy swojej ustanowił. Tu jest bardzo ciekawa rzecz. Jezus, kiedy apostołowie zadali pytanie Jezusowi, czy w tym czasie odbudujesz królestwo Izraelowi, Jezus nie mówi czegoś takiego. Słuchajcie, źle rozumiecie naturę królestwa. Czy nie wiecie, że skończyłem już z Izraelem i że ten, albo Izrael jest teraz duchowy? Nie. Jezus tu tego nie mówi. On mówi tylko, że nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec w mojej mocy ustanowił. Innymi słowy stwierdza, że Jezus odbuduje królestwo Izraelowi, mówi to do apostołów, ale że to jeszcze nie jest ten czas.
Więc od razu tak zwana teologia zastąpienia, czyli czy teologia przymierza, czy teologia Nowego Izraela, które próbują uduchawiać ten tekst, no po prostu tutaj padają na tym wersecie, bo jednak werset 7 wyraźnie stwierdza, że nie wasza to rzecz, znać czas i chwilę. I tu jest ciekawa rzecz, że Jezus mówi, nie mówi nie nasza, tylko nie wasza. Czyli tutaj już po zmartwychwstaniu on już tutaj jakby widać, że tą wiedzę ma, ale jakby nie dzieli się z apostołowi i dlatego mówi nie wasza, jakby siebie oddziela z tej grupy. To też jest dosyć ciekawe. I teraz mówi werset 8. Ale weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy stąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi. Czyli tutaj jest od razu to wezwanie do tego, żeby apostołowie dzielili się dobrą nowiną, najpierw z narodem żydowskim, a potem Judea i Samaria. Samaria to byli Samarytanie i aż po krańce ziemi, czyli nie Żydzi, Goje, żeby mogli przyjąć Ewangelię, którą Jezus tutaj im przekazuje apostołom i mówi tak, werset 9. I gdy to powiedział, a oni patrzyli, został uniesiony w górę i obłok wziął go sprzed ich oczu. A gdy tak patrzyli uważnie, jak on się oddalał ku niebu, oto dwaj mężowie w białych szatach stanęli przy nich i rzekli: mężowie galilejscy, czemu stoicie patrząc w niebo? Ten Jezus, który od was został wzięty w górę do nieba, tak przyjdzie, jak go widzieliście idącego do nieba. Wtedy powrócili do Jerozolimy z góry zwanej Oliwną, która leży w pobliżu Jerozolimy w odległości drogi na jeden szabat. W każdym bądź razie trzeba zwrócić uwagę, że w wersetach od 9 do 12, kiedy Jezus został zabrany sprzed oczu apostołów do nieba, aniołowie stanęli przy nich, czy ci ludzie w białych szatach to byli aniołowie. Ci aniołowie mówiąc do apostołów, że ten Jezus, te mężowie galilejscy, czemu stoicie patrząc w niebo, ten Jezus wróci, ten Jezus, który od was został wzięty w górę do nieba, tak przyjdzie, jak widzieliście idącego do nieba. Wtedy powrócili do Jerozolimy z góry zwanej Oliwną, która leży w pobliżu Jerozolimy w odległości drogi na jeden szabat. I ten fragment jest dosyć ciekawy. Na jaki fragment powoływali się ci aniołowie, kiedy mówili, że Jezus wróci tak samo, jak widzieliście idącego do nieba, i werset dalej, że powrócili z góry zwanej Oliwną. Wiemy, że Jezus poszedł do nieba z góry Oliwnej. No ale i co to ma wspólnego z jego powrotem? Ktoś by się mógł zastanawiać. No to otwórzmy Księgę Zachariasza, 14 rozdział. Księgę Zachariasza 14. Właściwie nawet bym mógł przeczytać już od 13 rozdziału, wersetu 7 do końca i teraz przeczytam. Ocknij się mieczu przeciwko mężowi mojemu pasterzowi, przeciwko mężowi mojemu towarzyszowi, mówi Pan zastępów. Uderz pasterza i będą rozproszone owce, ja zaś zwrócę swoją rękę przeciwko maluczkim. I stanie się w całym kraju, mówi Pan, czyli Jahwe, bo tu jest w oryginale Jahwe, 2/3 zginą i pomrą, a tylko trzecia część pozostanie w nim. Tę trzecią część wrzucę w ogień i będę ją wytapiał, jak się wytapia srebro. Będę ją próbował, jak się próbuje złoto.
Będzie wzywać mojego imienia i wysłucham ją. Ja powiem, moim jest ludem, a on odpowie, Jahwe jest moim Bogiem, bo Jahwe to jest imię Boga Izraela. I teraz werset 14. I teraz też będę czytał tutaj tak, jak jest w oryginale hebrajskim, żeby coś podkreślić. To jest bardzo istotne. Od wersetu 1 do 9 będę czytał tak, jak stoi w tekście hebrajskim. A więc zaczynamy. Księga Zachariasza, 14 rozdział, wersety od 1 do 9 na razie. Oto nadchodzi dzień Jahwe, gdy będę dzielił w twoim gronie łupy odebrane tobie. I zbiorę wszystkie narody do walki z Jerozolimą. Miasto będzie zajęte, domy splądrowane, kobiety zgwałcone. Połowa miasta pójdzie w niewolę, lecz resztka ludności nie będzie usunięta z miasta. Potem wyruszy Jahwe i będzie walczył z tymi narodami, jak zwykł walczyć w dniu bitwy. Jego nogi staną w owym dniu na Górze Oliwnej, która leży naprzeciwko Jeruzalemu od wschodu, także Góra Oliwna rozpadnie się w środku na wschód i na zachód, tworząc wielką dolinę. Połowa góry cofnie się na północ, a druga połowa na południe. Wtedy będziecie uciekać do tej doliny między moimi górami, gdyż ta dolina będzie sięgała aż do Azel, a będziecie uciekać tak, jak uciekaliście przed trzęsieniem ziemi w czasach Uzjasza, króla judzkiego. Potem przyjdzie Jahwe, mój Bóg, a z nim wszyscy święci. W owym dniu stanie się tak, nie będzie ani upału, ani zimna, ani mrozu. I będzie tylko jeden ciągły dzień, zna go Jahwe. Nie dzień i nie noc, a pod wieczór będzie światło. I stanie się w owym dniu, że płyną żywe wody z Jeruzalemu, połowa do morza na wschodzie, a połowa na morza na zachodzie, i tak będzie i w lecie, i w zimie. I będzie Jahwe królem całej ziemi, w owym dniu Jahwe będzie jedyny i jedyne będzie jego imię. I to jest bardzo niezwykły fragment. Jakbyśmy go porównali z opisanym tutaj fragmentem z Dziejów Apostolskich, to ten fragment mówi coś takiego, bo aniołowie mówili do apostołów, że ten Jezus wróci tak samo, jak go widzieliście idącego do nieba. I wrócili wtedy z góry zwanej Oliwną. Natomiast w księdze Zachariasza jest powiedziane, że potem wyruszy Jahwe i będzie walczył z tymi narodami, jak zwykł walczyć w dniu bitwy, werset 3, a werset 4, jego nogi, czyli nogi Jahwe, staną w owym dniu na Górze Oliwnej. Czyli od razu ten fragment stwierdza jedną rzecz, że Jezus Chrystus jest Bogiem Jahwe, że On jest tożsamy z Bogiem, że nie jest stworzony, jak mówią różne sekty pseudochrześcijańskie. I ten fragment jest po prostu niezwykły, ale, czyli potwierdza boskość Mesjasza, ale to nie koniec. Ten fragment również rozprawia się z teologią zastąpienia, czyli z teologią, która głosi, że Bóg skończył z Żydami, że już plan nawrócenia Izraela, że to jest bajki, że nie będzie żadnego nawrócenia Żydów, że to już Bóg skończył z tym narodem. Jednak ten tekst mówi wyraźnie, mówi coś takiego, już tak jak tu mówiłem, że w wersecie, rozdział 13, werset 7 do 9, który już dzisiaj był cytowany z Księgi Zachariasza, że Bóg mówi, że 2/3 w całym kraju 2/3 zginą i pomorą, a tylko trzecia część z nim pozostanie i tę trzecią część wrzucę w ogień i będę ją wytapiał, jak się próbuje ogień i będzie wzywać mojego imienia, wysłucham ją. Ja powiem, moim jest ludem, a ona odpowie, Jahwe jest moim Bogiem. Czyli to jest ciekawe, że, czyli wiadomo, to jest wyraźnie napisane, że to jest Księga Zachariasza była napisana do Żydów i oni rozumieli, że to się odnosi do nich ten tekst i tu Bóg mówi o swoim ludzie, o Izraelu. I co ciekawe, w wersecie drugim jest mowa o tym, że wojska świata zaatakują Izrael, zaatakują Jerozolimę. I nie chodzi tu o jakąś duchową Jerozolimę, bo niektórzy próbują ten fragment uduchawiać, że Góra Oliwna to symbol naszego serca, do którego wkracza łaska. Jakieś takie absurdalne teorie słyszałem. Niektóre to po prostu, no to jest wzięte z choinki. No po prostu no tego się tego tekstu nie da inaczej rozumieć, jak dosłownie, biorąc pod uwagę powiązanie z dziejami apostolskimi, pierwszy rozdział, to ewidentnie wynika, że w czasach, gdy Jezus przyjdzie ponownie na ziemię jako Bóg Jahwe, jako Bóg w ludzkim ciele, przyjdzie ponownie na ziemię, na Górę Oliwną, ta góra się rozwali, ale w jakich okolicznościach? Jest to bardzo ciekawe, że zbiorę wszystkie narody do walki z Jerozolimą, tak? Miasto będzie zajęte, domy splądrowane, kobiety zgwałcone. Czyli tutaj nie można tego rozumieć jakąś metaforę, że Nowa Jerozolima, na przykład takie spotkałem teorię, że to chodzi że to jest symbol Nowej Jerozolimy, że Góra Oliwna to serca, a Jeruzalem to jest jakaś Nowa Jerozolima, jakaś symboliczna, duchowa. No nie da się tego tak rozumieć. Ten tekst mówi wprost, że w momencie, w którym Jezus przyjdzie ponownie na tą ziemię, by ustanowić swoje królestwo, to będzie to, Żydzi będą mieszkać w Jerozolimie. I ten tekst, i że wojska świata zaatakują Jerozolimę, w której będą mieszkali Żydzi i oni wezwą imienia Mesjasza i imienia Bożego i zostaną zbawieni, co już było cytowane z 13 rozdziału Księgi Zachariasza. Ten fragment po prostu rozprawia się z dwiema herezjami, tak jak mówię, z arianizmem, poglądem, który mówi, że Jezus jest aniołem, a nie Bogiem wszechmocnym, i z drugą herezją, że Bóg skończył z narodem żydowskim. Tego się nie da, tego tekstu inaczej rozumieć. Rozmawiałem z różnymi ludźmi wielokrotnie, którzy jakoś próbowali ten tekst rozumieć jakoś, no po prostu to się nie klei. Nie da, zasada hermeneutyczna przy interpretacji Pisma Świętego jest taka, że nie możemy jednej części fragmentu rozumieć alegorycznie w danym rozdziale, a następną nagle już rozumiem, to podstawy nawet hermeneutyki, tak zwanej hermeneutyka, czyli nauka o interpretacji Biblii, no, że to nie pasuje. Po prostu tekst jest jednoznaczny. Góra Oliwna jest dosłowna, a to samo potwierdzają aniołowie, którzy mówili do apostołów. Jerozolima jest dosłowna i chodzi o tą ziemską Jerozolimę. Trudno, żeby mówić, że w Nowej Jerozolimie kobiety będą gwałcone. No to jest w ogóle jakiś absurd. Po prostu tutaj taka teologia się nie trzyma kupy, więc to po prostu musimy odrzucić takie teorie. Więc z tego tekstu wprost wynika, że Bóg nie skończył z narodem żydowskim, że w czasach, gdy Jezus przyjdzie na ziemię, Żydzi będą mieszkać ponownie w Izraelu i w Jerozolimie i że wojska świata zaatakują Izrael i to więc musimy się tego trzymać. Zresztą mamy potwierdzenie tego chociażby W Ewangelii Mateusza 23, przeczytam. Mateusza 23, wersety od 37 do 39. Przeczytam. Jeruzalem, Jeruzalem, które zabijasz proroków i kamieniujesz tych, którzy do ciebie byli posłani. Ileż to razy chciałem zgromadzić dzieci twoje, jak kokosz zgromadza pisklęta swoje pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto wam dom wasz pusty zostanie. Ale bowiem powiadam wam, nie ujrzycie mnie odtąd, aż powiecie, błogosławiony, który przychodzi w imieniu pańskim. Baruch haba Beshem Adonai. To jest tak, czyli dopóki nie to jest, z tego tekstu wynika wprost, że Jezus nie przyjdzie, dopóki Żydzi w Jerozolimie nie będą wołać błogosławiony, który przychodzi w imieniu pańskim. Powtórnie. Czyli ten fragment potwierdza, że w Jerozolimie będą mieszkać Żydzi, bo tu Jezus mówi w wersecie 38, oto wam dom wasz pusty zostanie. Chodzi o dom Izraela lub o dom w znaczeniu świątynia, ta jerozolimska. Ale Jezus mówi dalej, że nie ujrzycie mnie, wy, Jerozolimo, żydowska Jerozolimo, bo Jezus tą całą mowę mówił do faryzeuszy i uczonych w piśmie, jak jest kontekst Mateusza 23. Więc wiemy, że ten fragment ewidentnie pokazuje, że Jezus powróci do Jerozolimy i że oni go nie ujrzą, dopóki go nie będą wzywać. Jeszcze potwierdzeniem dodatkowym jest chociażby Księga Objawienia 19 rozdział, która się ładnie, ładnie łączy z tym Zachariaszem. O Księga Objawienia 19 rozdział też opisuje powtórne przyjście Mesjasza ze świętymi, zarówno z aniołami, jak i z ludźmi, którzy z zmartwychwstałych w uwielbionych ciałach wrócą z Mesjaszem na ziemię i żeby tu panować przez 1000 lat. I co ciekawe, generalnie jest ciekawostka, że ten pogląd, że królestwo mesjańskie, jak przyjdzie Mesjasz na ziemię, będzie trwało 1000 lat, występuje zarówno w tradycji starożytnych rabinów, jak i starożytnych przednicejskich tak zwanych ojców Kościoła, którzy byli zgodni co do jednego, że proroctwa Starego Testamentu z księgi chociażby Izajasza 65, 66 rozdział, Psalm 72, Księga Objawienia 20 rozdział, wyraźnie zapis, jakby, że poglądy tych rabinów i ojców Kościoła wyraźnie potwierdzały, że oni wierzyli, że będzie dosłowne królestwo tysiącletnie na ziemi. Chociażby mogę tutaj zacytować taką ciekawostkę, że w Talmudzie jest taka ciekawostka zapisana. Pewien słynny rabin nazywał się Leopold Cohen. Niezwykle zmartwił się 9 rozdziałem Księgi Daniela, według którego Mesjasz miał przyjść i umrzeć przed zniszczeniem drugiej świątyni. No, co potwierdza chociażby Księga Daniela, 9 rozdział. Chciał się dowiedzieć, co to znaczyło. Zatem przeczytał w Talmudzie, że świat będzie trwał przez 6000 lat. 1000 lat w twoich oczach jak dzień wczorajszy, który przeminął, co łączono według rabiego Katina z Psalmem 90, wersetem 4. Z tego wnioskuję, że świat będzie przez 2000 lat w stanie chaosu, przez 2000 lat pod prawem Mojżesza i przez 2000 lat pod panowaniem Mesjasza. Podczas gdy szabat, tysiącletnie królestwo, będzie tysiącletnim pokojem. Potem nastąpi wojna Goga i Magoga i Mesjasz odnowi świat po 7000 lat, zgodnie z Talmudem Sanhedryn 96b i Sanhedryn 99a.
I to jest ciekawe, że czyli mamy tutaj nawet w nauce rabinów, mamy też w ojcach kościołów starożytnych poglądy. Ireneusz z Lyonu, Justyn Męczennik. Ireneusz z Lyonu był uczniem Polikarpa ze Smyrny, a ten uczniem apostoła Jana, więc to jest ogniwo bardzo ciekawe. I on opisuje, że Mesjasz będzie panował na ziemi przez 1000 lat. O tym mówił też Justyn Męczennik, taki chrześcijanin, który zmarł w 165 roku. Hipolit Rzymski, no wielu tych wczesnych teologów Kościoła mówiło o tym, że Mesjasz będzie panował na ziemi przez 1000 lat. No i tak samo właśnie również to tradycja rabiniczna i wspomniane już księgi, Księga Apokalipsy, 20 rozdział i te wspomniane właśnie przeze mnie Psalm 72, Izajasza 65, 66. Więc po prostu wynika z tego, że do Biblii mamy podchodzić po prostu zgodnie z jej pierwotnym przesłaniem, nie bawić się w jakieś duchowe interpretacje, tylko brać tekst literalnie, zgodnie z kontekstem historyczno-kulturowym i tak zwanym gramatyczno-historyczna interpretacja pisma, czyli ta dosłowna, literalna, bez bawienia się w jakieś przyduchawianie tekstu i bierzemy po prostu tak, jak jest, na barki tekst bez jego uduchawiania. Jeszcze jedna rzecz jest ciekawa w księdze Zachariasza, która jest dla nas bardzo intrygująca. Skończyłem Zachariasza 14 na 14:9. Teraz od wersetu 10 do 21 przeczytam. I zapisane jest tam tak. Cały kraj będzie przemieniony w równinę, od Geby aż do Rimnonu na południu, lecz Jeruzalem będzie leżeć wysoko i pozostanie ze swoim miejscu od bramy Beniamina aż do bramy narożnej i od wieży Hananela aż do tłoczni królewskich. Tam będą mieszkali, bo nie będzie już klątwy. Jeruzalem będzie żyć bezpiecznie. A taka plaga, jaką Jahwe dotknie wszystkie ludy, które wystąpiły zbrojnie przeciwko Jerozolimie. Ciało każdego, kto stoi jeszcze na nogach, będzie gnić, jego oczy będą gnić w oczodołach, a język zgnije w jego ustach. To jest też ciekawe, bo generalnie takie jakby cechy, o których tu mowa, o tym gniciu języka w ustach i oczu w oczodołach, to takie są ślady choroby popromiennej, czyli radioaktywności. No wiemy, że naród żydowski posiada broń nuklearną i czasami Bóg, mówiąc, że to Bóg sprawi, to wiadomo, że posłuży się z tutaj Żydami, że ukaże ich, że te narody, które go zaatakują, to oni w odwecie użyją ostatecznego arsenału, żeby się obronić przed najazdem wojsk świata. I wiemy, że tak samo jak Bóg posługiwał się, że na przykład mówił, że Asyria, załóżmy na przykład w pewnych fragmentach Biblii, że za karę pośle na nich Asyryjczyków, na Żydów, czyli wiemy, że posługuje się innymi narodami, żeby ukarać Izraela, w tym przypadku Bóg posłuży się Izraelem, aby ukarać narody, które go zaatakują. I teraz werset 13. W owym dniu padnie na nich za sprawą Pana, czyli też Jahwe to jest w oryginale, wielka trwoga. Także jeden chwyci drugiego za rękę, a inny podniesie rękę przeciwko ręce drugiego. Nawet Juda będzie walczył w Jerozolimie i zostanie zebrane mienie wszystkich narodów wokoło, złoto i srebro oraz szaty w wielkiej ilości. I taka sama plaga, jak tamta, dotknie konie, muły, wielbłądy, osły i wszelkie bydło, które będzie w tych obozach.
I no też mocny fragment. I teraz werset 16. Wszyscy pozostali ze wszystkich narodów, które wystąpiły zbrojnie przeciwko Jerozolimie, będą corocznie pielgrzymowali, aby oddać pokłon królowi Jahwe zastępów i obchodzić święto szałasów, czyli święto namiotów. Dla tych, którzy spośród rodów ziemi nie będą pielgrzymowali do Jerozolimy, aby dać hołd królowi Jahwe zastępów, nie będzie deszczu. A jeżeli ród egipski nie będzie pielgrzymował i nie zjawi się, spadnie nań plaga, jaką Jahwe dotknie narody, które nie pielgrzymują, aby obchodzić święto szałasów. Taka kara spadnie na Egipt i taka kara spadnie na wszystkie narody, które nie pielgrzymują, aby obchodzić święto szałasów. I to jest bardzo ciekawy fragment. Z tego tekstu wynika, że w Królestwie Tysiącletnim narody będą obchodzić biblijne święta ze Starego Testamentu, z prawa Mojżeszowego. I to jest oczywiście nie jedyne święto, bo jeszcze jeżeli ktoś czyta uważnie Biblię, to mamy Księgę Ezechiela, rozdział 40 do 48. Tam jest opisane Królestwo Mesjańskie Tysiącletnie i opisane jest dokładnie, że będą wszystkie święta biblijne obchodzone w Królestwie Tysiącletnim i będą ludzie żyć według prawa Bożego, czyli prawa Mojżeszowego będą żyć. I teraz werset 20 jest ciekawy i 21. W owym dniu będzie na dzwoneczkach koni napis poświęcony Jahwe, a garnków w domu Jahwe będzie jak czasz ofiarnych przed ołtarzem. Każdy garnek w Jeruzalemie i w Judzie będzie poświęcony Jahwe zastępów, także wszyscy, którzy przyjdą składać ofiary, będą je brali i będą z nich gotowali mięso ofiarne. W dniu owym już nie będzie handlarza w domu Jahwe zastępów. Oczywiście dom, o którym to mowa, to jest świątynia, o której właśnie mówi Księga Ezechiela wspomniana, 40 rozdział do 48, czyli wiemy, że będzie świątynia w Królestwie Tysiącletnim odbudowana. Już pomijam tą świątynię Antychrysta, bo to jest temat rzeka na inne wykłady, ale w każdym razie z tego tekstu ewidentnie wynika, że po prostu Bóg, to jakby podsumowanie tego wykładu jest tak, że Jezus jest Jahwe, że jak się łączy Zachariasza z dziełami apostolskimi. Wiemy, że Bóg nie skończył z narodem żydowskim, bo jest mowa, że Żydzi będą mieszkać w Jerozolimie, gdy On przyjdzie powtórnie na ziemię. Tyle chciałem powiedzieć. To jest przesłanie fragmentu, których dzisiaj chciałem przekazać. Dziękuję.